Hopi to mały indiański naród żyjący w północno-wschodniej części Arizony w Stanach Zjednoczonych. Ich duchowym ośrodkiem, dawniej świętym miastem, jest Oraibi. Hopi twierdzą, że pochodzą z Kaskary, która zniknęła w wodach oceanu. Przy pomocy ich gwiezdnych nauczycieli Kaczynów przybyli oni do Ameryki Południowej na łodziach i drogą powietrzną. Następnie powędrowali na północ, gdzie również przy pomocy Kaczynów założyli największe ośrodki kultury Tiahuanaco, Tikal, Palenque. Dopiero po nich tereny te zasiedlili Majowie, Aztekowie i Inkowie. Kaczyni starali się przekazać ludziom podstawy niezwykle wysokiej etyki. Wśród wielu plemion indiańskich zachowały się po dziś dzień ślady tych nauk moralnych w postaci myślenia kategoriami wielkoduszności i szlachetności. Hopi oznacza żyjący w pokoju lub podążający właściwą drogą. Jednak to nie oni sami określają siebie w ten sposób, a zostali tak nazwani przez innych ze względu na ich postawę etyczną względem Matki Ziemi oraz żyjących na niej istot. Według Hopi nie tylko ludzie, ale każde żywe stworzenie jest istotą duchową. I każda z tych istot jest współzależna od innych i z nimi spokrewniona oraz jest integralną częścią natury. Jako ludzie nie jesteśmy zdolni do panowania nad nią, jesteśmy jedynie częścią dużo większej całości. W społeczności Hopi nie istnieje tak wyraźny jak choćby w euroamerykańskim społeczeństwie podział na sferę duchową, świętą oraz świecką, ludzką i przyziemną. Ich codzienne życie jest nierozerwalnie związane z życiem duchowym, a zwyczajne czynności są postrzegane zarówno w wymiarze materialnym, jak i religijnym. Jak wspomniałem wcześniej, Hopi oznacza żyjących w pokoju, podążających właściwą drogą. Ale czym właściwie jest droga Hopi? Jest to niezapisane, tradycyjne prawo wyrażające pogląd na życie ludzkie na poziomie ich zachowań i uczuć. W ich społeczności jednostka nie może pozwalać sobie na lekceważenie roli, jaką pełni w społeczności oraz zaniedbywanie swych powinności i obowiązków wobec niej, gdyż takie postępowanie niszczy równowagę nie tylko danej jednostki, co może objawiać się chorobą czy nawet przedwczesną śmiercią, ale również niszczy równowagę całej społeczności oraz wszechświata. Zaniedbywanie swej roli jest więc równoznaczne z brakiem troski o innych. Tak więc w tradycji Hopi indywidualny ideał człowieka jest podporządkowany ideałowi społecznemu, w którym nikt nie jest wynoszony ani też uważany za niższego od innych. Wszyscy są sobie równi i pomagają sobie nawzajem. Kultura Hopi skupia się na kultywowaniu pokoju i nie posiadają oni w swej tradycji ideału wojownika.
Centralnym punktem wierzeń Hopi jest powrót Pahany, czyli starszego białego brata. Niektórzy uważają, że chodzi o białego człowieka, inni, że o wielkiego ducha, który został nazwany białym, ponieważ uosabia czystość i doskonałość. Są też tacy, którzy twierdzą, że tożsamość Pahany nie może w żaden sposób zostać wyznaczona. Jedni widzą w nim jednostkę, inni grupę, a są też tacy, dla których jest to mityczna istota obdarzona nadnaturalną mocą. Wszyscy jednak zgadzają się co do jednego. Starszy biały brat powróci pod koniec tego świata i tylko ci, którzy są wierni drodze Hopi, będą mogli wstąpić do nowego świata i zacząć w nim nowe życie, kiedy obecny świat, nazywany przez Hopi Tuakwachi, dobiegnie końca. Okres poprzedzający zakończenie Tuakwachi ma być okresem pomieszania, cierpienia i lęku. W języku Hopi okres ten nazywany jest Koyaanisqatsi, co oznacza szalone życie, życie w pędzie pozbawione równowagi, życie, które trzeba zmienić. Swoją wiedzę duchową i zawarte w niej przepowiednie, ostrzeżenia oraz bezpośrednie prognozy końca świata zapisane na kamiennych tablicach, których wiek naukowcy określili na co najmniej 10 tysięcy lat, Hopi zaczęli ujawniać światu całkiem niedawno, bo w latach 50. ubiegłego stulecia. Wcześniej, w roku 1947 w wiosce Shungopovi na terenie rezerwatu Hopi odbyło się zebranie, na którym przywódca klanu Niebieskiego Ptaka poinformował zgromadzenie o przekazie płynącym z nauk duchowych, które odebrał za młodu, a który to przekaz mówił, że kiedy tykwa pełna popiołu spadnie na ziemię, powinien publicznie ogłosić tajemne nauki duchowe i przepowiednie narodu Hopi. Przywódcy innych klanów potwierdzili, że oni również otrzymali takie nauki oraz zgodzili się co do tego, że tykwą pełną popiołu została nazwana bomba atomowa, która 2 lata wcześniej, w roku 1945 została zrzucona na Hiroshimę i Nagasaki. Również inne proroctwa wydawały się być jasne. Dwa wielkie wstrząsy ludzkości przed ostatecznym dniem oczyszczenia, odnoszące się do dwóch wojen światowych, czy pokrycie ziemi pajęczyną, która umożliwi ludziom komunikowanie się na znaczne odległości, co oznaczałoby linie telekomunikacyjne. W roku 1950 grupa starszych Hopi wystosowała pierwsze pismo do prezydenta Stanów Zjednoczonych Harry'ego Trumana. W kolejnych latach wystosowano jeszcze wiele pism do kolejnych prezydentów, instytucji oraz organizacji ONZ. Jak łatwo się domyślić, efekty tych starań były zerowe. W ten sposób spełniło się tylko jedno z proroctw mówiące: Jeśli wielcy wodzowie w domu ze szkła odmówią otwarcia wam drzwi, kiedy przed nimi staniecie tego dnia, to nie upadajcie na duchu i nie zawracajcie z waszej drogi. Lecz wzmocnijcie waszą śmiałość, wasze zdecydowanie i miejcie radość w waszym sercu. Bowiem w tym dniu biała rasa zerwała połączenie z wami i zmierza ku największej karze w dniu oczyszczenia. Wielu zostanie zniszczonych z powodu swoich grzechów i złych czynów. Tak zarządził Wielki Duch i nikt tego nie może ani powstrzymać, ani zmienić, ani niczego dodać. To się dokona. Hopi wierzą, że obecny świat Tuakwachi jest czwartym światem. Pierwszy świat został zniszczony przez ogień w wyniku uderzenia komety, asteroidy lub też w wyniku erupcji wulkanicznych. Drugi świat został zniszczony przez lód, czyli epokę lodowcową. Trzeci świat, o czym mówi również Biblia, zniszczył ogromny potop. Te trzy globalne zniszczenia nie były wynikiem jedynie przypadkowych zmian na Ziemi czy zjawisk astrofizycznych, ale lekceważenia przez ludzkość zarówno Matki Ziemi, jak i duchowych nakazów Stwórcy. Innymi słowy, kataklizmy w świecie przyrody są przyczynowo powiązane ze zbiorowymi wykroczeniami lub negatywnymi działaniami ludzkimi. Na początku obecnego świata na ziemię zstąpił Wielki Duch i zebrał wszystkich ludzi w jednym miejscu, na wyspie, która teraz jest pod wodą. Podzielił ludzkość na cztery rasy i kazał im ruszyć w cztery strony świata. Każdej dał inne pierwotne nauki. Przepowiedział, że nadejdzie czas, gdy cztery rasy znów się zejdą, wymienią zdobytą wiedzę i wtedy nastanie czas pokoju i czas budowy wielkiej cywilizacji. Obiecał, że w odpowiednim czasie każdej rasie podaruje dwie kamienne tablice z prawami i przepowiedniami. Lecz ostrzegł, by żadna z nich nigdy nie upadła na ziemię i nie roztrzaskała się, bo wtedy nadejdą ciężkie czasy. I tak ludzkość została podzielona na cztery rasy, a każda rasa została strażnikiem jednego żywiołu. Wielki Duch wysłał czerwoną rasę na wschód i dał jej pod opiekę żywioł ziemi. Indianie więc cały czas poznają tajniki upraw roślin, zarówno tych służących do jedzenia, jak i do leczenia. Rasę żółtą wysłał na południe i uczynił strażnikiem powietrza. Poznają więc tajniki nieba, oddychania i wiedzy o tym, jak rozwijać się duchowo. Na zachód wysłał rasę czarną i dał jej władzę nad wodą, najpotężniejszym z żywiołów. Rasa biała, strażnik ognia, udała się na północ. Jeśli biali spojrzą w sam środek różnych rzeczy, które stworzyli, odnajdą w nich ogień. Jest w żarówkach, w samochodzie, samolocie i pociągu.
W przepowiedniach mówi się, że najgorszym produktem strażników ognia jest tykwa pełna prochu. Hopi wiedzieli o możliwości zbudowania bomby atomowej już w 1920 roku i chcieli o niej mówić w Lidze Narodów, lecz nikt nie chciał ich wysłuchać. Później starszyzna chciała rozmawiać z prezydentem Rooseveltem o tykwie prochu, prosić, by jej nie użył, bo w przeciwnym wypadku konsekwencje będą okropne. Jak wiemy, nikt ich nie posłuchał. Kiedy starszyzna ujrzała skutki użycia tykwy prochu, wiedziała, że znów pojawi się próba zaprowadzenia pokoju na świecie. Tym razem na wschodzie. Ludzie trzech ras zbiorą się na wyspie w specjalnie zbudowanym domu. I gdy tworzono Organizację Narodów Zjednoczonych z siedzibą w specjalnie wybudowanym na Manhattanie wielkim i błyszczącym budynku, Indianie znów postanowili spróbować włączyć się do koła żywiołów. A ponieważ poprzednim razem napisali list, na który nie dostali odpowiedzi, tym razem postanowili przybyć osobiście. 4 dni czekali na odpowiedź. Reprezentanci narodów postanowili ich wpuścić i wysłuchać, lecz USA, mając prawo weta, sprzeciwiły się. Czerwoni odeszli spod drzwi ONZ i znów koło żywiołów nie zostało zamknięte. Thomas Beniaka na Zgromadzeniu Białego Pokoju tak zakończył swoją opowieść. Wielu ludzi pyta, czy można zmienić straszną przyszłość. Odpowiedź jest jedna. Tak. Przepowiednie są jedynie wskazaniem możliwości, co będzie jeśli. Nadal możemy nie dopuścić do trzeciego wstrząsu. Szansa jest niewielka, jak mówią szamani, ale istnieje. Ogień pochłania i porusza się. To dlatego białe siostry i biali bracia wędrują po całej planecie i to dlatego za ich sprawą znów się wszyscy zbierzemy i znów stworzymy jedną wielką rodzinę. Wielki Duch, jak obiecał, dał każdej rasie dwie kamienne tablice. Te należące do czerwonych schowane są w rezerwacie Hopi w Arizonie, w obszarze czterech kątów, czyli w miejscu, gdzie spotykają się Colorado, Utah, Nowy Meksyk i Arizona. Tablice rasy czarnej przechowuje plemię Kukuju na szczycie Mount Kenya. Kamienne tablice żółtej rasy przechowywane są w Tybecie. Strażnikami tradycji białych są, jak twierdzą Hopi, szwajcarscy górale. Nie wiadomo tylko, gdzie są kamienne tablice białej rasy, bo zapomniała ona o pierwotnych naukach Wielkiego Ducha i stąd całe nieszczęście. Wielu duchownych starszych Hopi twierdzi, że żyjemy w ostatnich dniach czwartego świata. Od ponad 60 lat różni Hopi przepowiadali różne zmiany na Ziemi, które sygnalizują zakończenie obecnego świata i początek piątego. W 1970 roku Dan Kaczongwa, przywódca klanu Słońca z wioski Hotevilla, który zmarł w wieku 112 lat, mówił o pogarszającej się kondycji naszych czasów.
Mamy nauki i proroctwa informujące nas, że musimy być wyczuleni na znaki i przepowiednie, które się spełnią, aby dodać nam odwagi i siły do oparcia się na naszych przekonaniach. Popłynie krew. Nasze włosy i nasze ubrania zostaną rozrzucone po ziemi. Natura przemówi do nas potężnym tchnieniem wiatru. Będą trzęsienia ziemi i powodzie powodujące wielkie katastrofy, zmiany pór roku i pogody, zanik dzikiej fauny i różne formy głodu. Wśród przywódców i ludzi na całym świecie nastąpi stopniowe zepsucie i zamęt, a wojny przyjdą jak potężne wiatry. Wszystko to zostało zaplanowane od początku powstania. Inny duchowy starszy z tej samej wioski, David Monongye, ostrzegał. Kiedy trzęsienia ziemi, powodzie, gradobicia, susze i głód będą codziennym życiem, będzie to ostatni czas wyboru pomiędzy powrotem na drogę prawdy lub podążaniem drogą zygzakowatą. Zygzakowata droga odnosi się do rysunków naskalnych przodków Hopi w północnej Arizonie. Zygzak to górna z dwóch równoległych linii. Podobno reprezentuje ścieżkę dwóch serc, które sieją spustoszenie w naszej matce ziemi i żyją wbrew prawom natury. Oznacza ona ludzi zanurzonych w syntetycznej, sztucznej, iluzorycznej rzeczywistości, w systemie, który oderwał człowieka od korzeni i wrzucił w wir konsumpcjonizmu oraz materializmu. Niższa droga zakorzeniona w ziemskich rytmach znajduje ukojenie i duchowe pożywienie z pyłku kukurydzy, światła słonecznego, mokrych deszczy i rozległych pustynnych widoków. Życie zgodne ze Stwórcą lub Wielkim Duchem. Proroctwa Hopi mówią, że ludzie będą jeździć bezkonnymi wozami po czarnych wstążkach. Mowa tu o pojazdach na asfalcie, co ma być nadchodzącym znakiem pierwszego wstrząsu. Jest również mowa o pojawieniu się statków powietrznych podróżujących drogami na niebie. Za nimi będą się ciągnąć ślady brudu, a w końcu całe niebo pokryją wstęgi brudu. Mowa oczywiście o samolotach. Starszyzna ze smutkiem oczekiwała znaków zapowiadających drugi wstrząs. Wiedzieli, co to będzie. Rzeczy przyspieszą bieg, wokół świata zostanie zbudowana pajęczyna, przez którą ludzie będą rozmawiać. Na wschodzie pojawi się odwrócony i przesunięty znak życia. Tutaj mowa o swastyce, ale przyniesie jedynie śmierć. Przybędzie razem ze wschodzącym słońcem z zachodu. Mowa o fladze Japonii.
W przepowiedniach jest również mowa o czasach, w których orzeł wzleci w niebo, wysoko i dotrze do księżyca. Kiedy to się stanie, pojawi się światło nowego dnia. Rozpocznie się wiosenna odwilż. Gdy moduł księżycowy Apollo 11 wylądował na Księżycu w 1969 roku, Neil Armstrong przekazał Ziemi wiadomość: orzeł wylądował. Kiedy Indianie z regionu Inuit usłyszeli te słowa, podzielili się z innymi szczepami swoją starą przepowiednią, że gdy pojawią się te słowa, w czerwony lud wstąpi nowa siła i wszystko będzie możliwe. W ciągu 7 dni po lądowaniu na Księżycu w Kongresie USA został przedstawiony Akt Wolności Religijnej Indian. Prezydent Carter podpisał go w 1978 roku. Czasy zapowiadające trzeci wstrząs, jak mówią Hopi, mają charakteryzować się tym, że kobieta będzie mogła przemienić się w mężczyznę, a mężczyzna w kobietę. Ludzie odnajdą odcisk, który nas tworzy. Zapewne chodzi tu o DNA, ponieważ zaraz jest powiedziane, że ludzie go potną. Będą również tworzyć nowe zwierzęta z myślą, że to dla dobra ludzkości, ale ich wnuki i prawnuki będą przez to cierpieć. Trzeci wstrząs będzie wstępem do okresu przebudzenia, gdzie na świecie zostaną tylko ci, którzy mają pokój w sercu i duszy. Dzięki oczyszczeniu się świat będzie mógł wrócić do równowagi, co pozwoli rozwinąć się nowej, wspaniałej cywilizacji, w której ludzie będą żyć w harmonii ze sobą nawzajem i z otaczającym ich światem natury. To, co nadejdzie, biali ludzie nazywają apokalipsą, Indianie oczyszczeniem. Przeżyjemy to. Wtedy ci, co ocaleją, po raz trzeci spróbują zaprowadzić pokój na ziemi, a czerwona rasa już nie będzie pisać próśb, ani stać pod drzwiami, lecz zostanie zaproszona i tak koło żywiołów zostanie zamknięte. Wiedza czterech kolorów z czterech stron świata zostanie połączona i pokój wreszcie nadejdzie.